Witam serdecznie, to jest druga w tej kolejce zapowiedź meczu, to jest superESA Podcast, to jest kolejny raz zapowiadamy właśnie dla Was jedno z lepszych spotkań, przynajmniej na papierze, lepszych spotkań w tej kolejce Ekstraklasy, 25. kolejka, tak jak przed chwilą wspomniałem, mecz bardzo ważny w kontekście dolnych rejonów tabeli, a także nawet i w kontekście układu tabeli w czołówce, no bo Górnik Zabrze, który w tym spotkaniu rozgrywanym o godzinie 17:30 podejmie Ruch Chorzów na Stadionie Śląskim, jeden z ważniejszych meczów, może i nawet w historii tego regionu, no bo wyremontowany Stadion Śląski po raz pierwszy, można powiedzieć, że ten stadion gości, ten nowy stadion, taki mecz, jakim są wielkie derby Śląska. Ze mną jest dzisiaj Dawid Dreszer z igol.pl. Witam Cię, Dawid.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Także zaczniemy może sobie od składu Ruchu. Ruch w poprzednim tygodniu był zdziesiątkowany przez liczne braki kadrowe, jakimi były absencje m.in. Kozaka, czy też Wilkanowy, czy też Patryka Stępińskiego, m.in. ogólnie dużo zawodników wyleciało z kadry meczowej tuż przed meczem, właśnie w sytuacji problemów jelitowych, problemów żołądkowych w większości zawodników, ogólnie problemów ze zdrowiem. Pojawiły się też te problemy, przez co Ruch miał utrudnione spotkanie ze Stalą Mielec. Teraz ci zawodnicy wracają, w pierwszym składzie jest właśnie Wójtowicz, jest Adam Vlkanova na ławce, co ciekawe jest tylko na ławce Miłosz Kozak, więc skład wygląda naprawdę jak na Ruch obecnie bardzo mocno. Jak ocenisz wybory trenera Janusza Niedźwiedzia i czego oczekujesz po Ruchu w tym spotkaniu?
Niedźwiedź na pewno wybrał najlepszych kwestiach, co miał. Na pewno pewną obecność Filipa Starzyńskiego. Nie wiem, szczerze obstawiałem, że w tym składzie może pojawić się jakiś inny. Nie, bardziej myślałem się, nie chcę też strzelać jak z kapelusza, ale nawet nie to też tak na pewno naprawdę, ale niemniej jednak Czekał się od początku rundy, ma coś do udowodnienia, bo póki co ta jego przygoda w ruchu nie należy do najlepszych. No i kiedy ma coś dowodzić, jak nie właśnie w wielkich derbach Śląska.
No to jeszcze co do składu Górnika możemy trochę ciekawego powiedzieć. Górnik właściwie jest tylko jedną ważną zmianą, ponieważ zamiast Soichiro Kozukiego zagra Sebastian Musiolik. Poza tym właściwie wszystko, jeżeli się teraz nie mylę, zgadza z meczem poprzednim, z meczem z Lechem Poznań. Tak zupełnie szczerze mówiąc, Górnik powinien tam to spotkanie nawet wygrać, więc można powiedzieć, że to najsilniejszy skład. Jest Lorenz Ennali, jest Adrian Kapralik, jest także oczywiście Lukas Podolski, jest Dominik Szala, który w ostatnim czasie zalicza świetne występy na prawej obronie, czy też na środku obrony. To jest na razie moim zdaniem objawienie tej rundy wiosennej w Górniku Zabrze i widać po nim, że nie jest byle jakim zawodnikiem i że już ta łatka talentu, która była przyklejona do niego pewien czas temu, te spotkanie z Poznania, z Lechem, gdzie już w swoim debiucie bodajże, jeżeli pamięć mnie nie myli, no, kompletnie wykasował z tego spotkania Kristoffera Velde, będącego wówczas w lepszej formie niż obecnie. Także jak ocenisz skład Górnika, kto będzie dzisiaj taką wiodącą postacią w tym zespole i czego się ogólnie po Górniku spodziewasz? Czy to jest twoim zdaniem faworyt tego spotkania i czy rzeczywiście będziemy tutaj mieli do czynienia z naprawdę dobrym meczem w wykonaniu przede wszystkim tego przodu, który jest jednym z lepszych ataków w lidze?
Powiem tak, spodziewam się na pewno tego, co widzieliśmy już w pierwszych spotkaniach w wykonaniu Górnika, czyli dużo tej gry skrzydłami, dużo właśnie korzystania z szybkości Enaliego. No, dzisiaj naprzeciwko rywal trudniejszy, bo Enali i Kapralik będą musieli zmierzyć się z Jadokiem i Wójtowiczem. Jagiellonia na przykład sobie z tymi skrzydłami Górnik tak kompletnie nie poradził. Enali bawił się tam Stojinowiczem, wyprzedzał go. Lech już radził sobie lepiej, nie oszukujmy się, Barry Douglas, Alan Rzewuski to nie są w aktualnej formie, już w aktualnym wieku zawodnicy, którzy mogliby rywalizować w pojedynkach biegowych z Enalim, który pod tym względem jest jeden z najlepszych zawodników w lidze. Myślę, że akurat Wójtowicz i Zadok mogą nieco zneutralizować te działania ofensywne Górnika. Dużo pewnie może Górnik będzie musiał korzystać sobie jakiejś takiego wariantu właśnie na środku, środek to bardzo dobry mecz. Oczywiście Podolski, który przesądził o rezultacie tych jesiennych derbów, wyrzucił do Wejka. Ale myślę, że jakie coś może mieć do udowodnienia, że muszą kogoś na ławce. Warto zauważyć, że Nie licząc Jochoty, który odszedł z klubu, to jest najlepszy zawodnik Górnika. Jest to, ma 3 gole, 5 asyst. To mniej ma o jeden punkt ma mniej Kapralik, Podolski ma tych punktów mniej aż o 2. Może dzisiaj być też ważną postacią, bardziej będzie chciał coś no bo Podolskiego wiadomo, aklimatyzacja, może trochę te jego pierwsze spotkania Jagiellonią to takie nie były złe, ale też no, kibice oczekiwali od niego nieco więcej. Też zawodnik trochę grający trochę inaczej, a dzisiaj może być też taki silny napastnik, który będzie tu po prostu bił się z tymi obrońcami ruchu, no bo jest Kosema, jest Patryk Stępiński, jest Szymon Szymański i na pewno nikt nie będzie miał łatwo dzisiaj w ofensywie. Niemniej jednak no liczę na otwarty mecz. Górnik z Lechem wyszedł dość tak zachowawczo. Nawet Jan Urban mówił na pomeczowej konferencji, że zbyt dużym respektem podeszli do przeciwnika. No i liczę, że dzisiaj jednak ta presja tego meczu no nie dosięgnie obu drużyn i przede wszystkim zaprezentują nam tutaj dobre widowisko, do tego chociaż oczekuję.
No to jeszcze w kontekście składu Ruchu, bo mamy jeszcze trochę czasu, chciałem Cię zapytać dokładnie jednego zawodnika, czyli Daniela Szczepana, który w przeciwieństwie do reszty drużyny bardzo mocno się wyróżnia, jeżeli chodzi o ten całokształt. Nawet były takie porównania, że może być to zawodnik taki pokroju Bartosza Śpiączki z Górnika Łęczna, który w Ekstraklasie może i jego zespół gra słabo, jeżeli chodzi o całościowo, cały zespół nie radzi sobie w lidze, ale on, ten jeden zawodnik, czyli tak jak w przypadku właśnie Górnika Łęczna na przykład Bartosz Śpiączka, a w przypadku Ruchu teraz Daniel Szczepan, no po prostu daje radę, ciągnie ten zespół do przodu i widać też po jego wkładzie, co prawda w meczu z Stalą mógł mieć bramkę, która dałaby wówczas kontakt, dokładnie na 3-2 w końcówce spotkania miał taką sytuację, kiedy strzelał z woleja. Był też niewykorzystany karny w meczu z Piastem, była też ta słynna przewrotka z meczu z Jagiellonią Białystok, więc no, tych bramek mógł mieć jeszcze więcej niż ma i tak jest najskuteczniejszym napastnikiem w polskim w Ekstraklasie. Więc moje pytanie brzmi tak, co dzisiaj twoim zdaniem może pokazać Szczepan na tle obrońców Górnika, no bo wiemy, że będzie właśnie ten blok obrony drużyny z Zabrza bardzo mocny, no Erik Janża, Rafał Janicki przede wszystkim i Kryspin Szczęśniak, którzy razem w meczu z Lechem zagrali bardzo dobre spotkanie. No i Dominik Szala, wspomniany przeze mnie, też zawodnik, który, no tak jak wiem, tak jak też mówiłem i ty też mówiłeś, zawodnik, który no progres poczynił bardzo ogromny i w tej chwili można go stawiać na równi właśnie z defensorami innymi z ekstraklasy, takimi wyróżniającymi się. Co dzisiaj może pokazać Szczepan twoim zdaniem i no jak dużą będzie on przeszkodą dla obrońców Górnika, żeby zagrać dobry mecz?
Powiem tak. Daniel Szczepan jest kluczową postacią ruchu, nie ma żadnych wątpliwości. Ciągnie też górze, chociaż po tych zimowych wzmocnieniach tam nie powiem, że hierarchia się zmieniła, ale też ma duże wsparcie w Kanowy, no ale jednak było widać między innymi w meczu z Legią, kiedy w pierwszym składzie wyszedł Michał Feliks, że jednak no Daniel Szczepan jest bezapelacyjnie numerem 1 w ruchu. Ciężko sobie wyobrazić bez niego. No, jest zawodnikiem takim agresywnym, dobrze presującym, dużo biegającym. No i na pewno kibice nie wiedzą przynajmniej jednej bramki w jego wykonaniu. Czy tak będzie? No, trudno powiedzieć. Tak jak wspomniałeś, obrona Górnika naprawdę na pewno nie ułatwi mu tego zadania. Jest Janicki, który jest jednym z czołowych defensorów w Ekstraklasie i choć kiedyś jeszcze na przykład za czasów Lechu traktowany dość prześmiewczo, no dziś jest filarem defensywnym Kanoi. Nie chcę mówić tu dość kontrowersyjnych teorii, ale no moim zdaniem jest to jeden z trzech najlepszych defensorów, polskich defensorów w Ekstraklasie. Jest świetny przez Kryspina Szczęśniaka, który wszedł do składu w meczu z Jagiellonią, wszedł dobrze i również kiedyś kojarzony z katastrofami, teraz znowu wygląda solidnie, z Lechem również nieźle. No i zwieńczeniem tego jest oczywiście Szala i Janża. Janża bardziej tutaj doszukiwałbym się jego aktywności ofensywnej, no ale Szala to jest właśnie bardziej defensywny zawodnik niż Sekulić, ale to może być ważne, bo jednak Ruch na pewno będzie próbował dzisiaj dużo swoich sytuacji ofensywnych. Brakuje na pewno Kozaka, który również tam często dryblował na skrzydle, chociażby w meczu z Wartą Poznań. Ale też na pewno Wójtowicz będzie się podłączał Dado. I myślę, że Szala, który nominalnie jest środkowym defensorem na tej prawej obronie, może się dzisiaj przydać znacząco. No, to jaki ten zawodnik osiągnął progres w ciągu ostatnich miesięcy, no, w ciągu roku, no to jest niesamowite. Zadebiutował w Ekstraklasie, w pierwszym meczu wystawiony na Christophera Velde i schował go do kieszeni. Potem trochę posiedział na ławce, ale od początku rundy gra praktycznie wszystko. Ostatnio znowu przyczynił się do całkowitej neutralizacji Christophera Velde. No i nie ma żadnych efektów, wychodzi na zawodników Często nawet o kilkanaście lat starszy, no i nie wychodzi na tym źle, gra dobrze.
Oraz firma zajmuje się również
Właśnie myślę, że po Enalim to może być kolejny zawodnik, którego w przyszłości Górnik pieniędzy za niezłe pieniądze.
transportu Zapraszam.
Oczywiście kibice Górnika powiedzą, no, że nie chcieliby tego, no bo jeśli Górnik chce się w przyszłości bić o najwyższe cele, o puchary, o mistrzostwo, no to musi jednak tych zawodników, te swoje perełki, tych zawodników, którzy debiutowali w Górniku, których wprowadzał do Ekstraklasy, trzymać, no ale wiemy, jaka jest dzisiaj piłka nożna i w dużej mierze liczy się też zarobek, a myślę, że w przypadku Dominika Szali nie będzie on wcale taki mały.
Sponsor Superauto.pl
No to już tak końcowe pytanie.
Ale wracając jeszcze do Szczepana, no to na pewno będą musieli dzisiaj Zabrzanie uważać przy takim wyprowadzeniu piłki od obrony, bo na pewno będzie naciskał i tutaj, choć Szczęśniak wygląda w ostatnich meczach bardzo dobrze, to zobaczymy, jak taki wysoki pressing będzie na niego wpływał, jak sobie z nim poradzi, no bo w Poznaniu no, był Filip Szymczak, który no póki co nie wchodzi najlepiej w te buty Michele i Szali.
Załatwiam za ciebie. Wystarczy.
No, Jagiellonią był Pululu, ale no dzisiaj Szczepan na pewno nie ułatwi zadania ani Szczęśniakowi, ani Janiemu, ani Szali. Myślę, że w tym meczu czeka nas wiele takich kontekstów, które można prowadzić, no zapowiadają się naprawdę emocjonujące minuty.
No to już teraz mogę wrócić do tego pytania, które chciałem zadać przed chwilą, mianowicie głównie o twój typ na mecz. Czego się spodziewasz ogólnie po tym spotkaniu, jaki wynik padnie, co tak najbardziej, jaki scenariusz najbardziej tobie przemawia, że w tym meczu się wydarzy. Bardzo ważny mecz, o co już na wstępie wspomniałem, dla całego Śląska. Może i nawet nie tyle co same derby, wielkie derby Śląska, a też to, gdzie one są rozgrywane, że wiadomo, że Stadion Śląski jest po tym dużym remoncie i wygląda zupełnie inaczej niż wtedy, kiedy ostatni raz był rozgrywany ten mecz między Ruchem a Górnikiem właśnie w Chorzowie na tym stadionie śląskim, w tym przysłowiowym kotle czarownic, kiedy był to 2009 rok, więc trochę czasu, na pewno <laughs> bardzo dużo czasu od tamtej chwili minęło. Jaki typujesz wynik? Kto twoim zdaniem będzie taką najjaśniejszą postacią w tym spotkaniu? To cię już chyba pytałem, ale możesz ewentualnie to powtórzyć. No i po prostu czego się po tym spotkaniu spodziewasz?
Wyjątkowym miejscem
15 lat minęło, prawda?
Klub, w którym się możliwość korzystania z także zajęcia dziecięce społeczność personelu jedną z najfajniejszych
Ważny mecz dla całej śląskiej piłki, Ruch walczy o utrzymanie, no musi zacząć wygrywać, no mieliśmy ten zwycięstwo z Piastem, wydawało się, że wszystko wraca na taką drogę, że szybko włączył się do gry walki o utrzymanie.
Katowicka 41.
Czachor ten wirus nieco tu wyhamował, no ale Ruch
Więcej informacji
Górnik znowu na pewno myśli o włączeniu się do walki o puchary, ale w najwyższym miejscu też dobrze zaczął rundę. Tak czego się spodziewam? Ostatnie mecze, rozpisałem sobie tu ostatnie mecze obu drużyn. 2023 jesień 1-0 dla Górnika, 2022 Puchar Polski też 1-0 dla Górnika, 2016 rok to jeszcze derby wtedy w Ekstraklasie, ostatnie przed spadkiem
Uzupełniający informacje pierwszą uwagę mieliśmy publikację skrzydle
Ekstraklasy 2-0 dla Ruchu,
tysięcy
rok wcześniej 1-0 dla Ruchu, czyli w tych ostatnich spotkaniach tych bramek nie pada najwięcej.
Pojemność reprezentacyjna
No i myślę, że to się dzisiaj nie zmieni. Spodziewałbym się jednej, dwóch bramek, które jakby rozstrzygną te spotkanie.
reprezentacja reprezentacja polska mierzy się Bułgarii mecze również w imieniu wszystkiego serdecznie zapraszam.
Ważne będzie też, kto lepiej wejdzie w ten mecz i kto lepiej poradzi sobie z presją trybuny, bo nie oszukujmy się, jest ona wielka. Są kibice z Zabrza oczywiście w mniejszej liczbie niż by na pewno chcieli, dużo tej sytuacji okołomeczowej, dużo tych takich aspektów.
Przy pokojowej Północnej.
I na pewno jedni i drudzy chcieliby ten mecz wygrać.
Jak zawsze przed Pana obradu
Bo jak będę dużo ich tym bardziej dusi, no na pewno Ruch, ale myślę, że Górnik na pewno też tego meczu łatwo nie odda.
jest
Nie wytypuję wyniku, bo to myślę, nie ma najmniejszego znaczenia, ale myślę, że 1-0, 1-1, maksymalnie 2-1, nie będziemy tu mieli raczej festiwalu bramek. Oczywiście zawsze mogę to oczekiwać po spotkaniu, ale po ostatnich meczach dwóch drużyn nie sądzę, żeby jakoś to wyglądało dużo inaczej.
ligowe punkty. Na początek
Jeśli chodzi o tą rundę, to Ruch stracił 5 bramek tej rundy, Górnik stracił 6. Drużyny tracą podobną. Jeśli chodzi o strzelone, no to zdecydowanie więcej Górnik, bo tych strzelił 9, Ruch 5, z czego no 3 straty. Ale obawiam się właśnie, że w tym meczu jedna bramka może rozstrzygnąć całą rywalizację. I zobaczymy, czy po tym meczu Ruch będzie bliżej utrzymania, czy Górnik potencjalnie tego top 4, top 5.
Bardzo możliwe, że ta jedna bramka rozstrzygnie to spotkanie, tak jak powiedziałeś, miejmy nadzieję, że to będzie bardzo ciekawy mecz i że nas nie zawiedzie, jak na przykład mógł nas zawieść wczorajszy mecz Lecha z Wartą, który do najlepszych mimo wszystko nie należał. Miejmy nadzieję, że jako że omawiamy ten mecz, to nie będzie on podobnie tak, no może nie, że słaby, bo wczorajszy mecz Lecha z Wartą nie był najgorszy, ale że ten mecz, jaki są wielkie derby Śląska na Stadionie Śląskim w Kotle Czarownic, będą czymś niesamowitym, co przez długie lata zapamiętamy. To jest koniec tej zapowiedzi, już za chwilę, właściwie za paręnaście minut, parę minut, no właściwie może parę to nie, tak jak mówiłem, te paręnaście minut, 20 minut jeszcze do meczu zostało, więc tak idealnie tyle czasu, żeby coś sobie przygotować do jedzenia i rozsiąść się w fotelach, także to właściwie mogę powiedzieć, że już Zakończymy. Moim gościem był Dawid Dreszer z igol.pl. Dziękuję Ci, Dawid, prosto z Kotła Czarownic się z nami Dawid połączył, więc strasznie dziękuję za to łączenie jeszcze raz.
Dziękuję również sobie.
Ja też Wam dziękuję za to, co tutaj, że za tą rozmowę, za to nasze, można powiedzieć, studio przedmeczowe i jeżeli chodzi o dzisiaj, to było na tyle. Życzymy dobrego meczu i sobie, i Wam, żeby ten mecz, jakim magiczny mecz, jakim jest mecz Ruchu Chorzów z Górnikiem Zabrze, będzie czymś naprawdę, tak jak powiedziałem, magicznym, niesamowitym i czymś, co będzie wspominane latami. Nawet jak ta jedna bramka prawdopodobnie nam przed meczem wystarczy do rozstrzygnięcia, to mogłoby być ich więcej, moglibyśmy tutaj być świadkami piłkarskiego święta i ja sobie tego, sobie, Dawidowi i Wam życzę. Zapraszam też jutro na zapowiedź meczu ŁKS Łódź z Rakowem Częstochowa, a także we wtorek na podsumowanie kolejki, które standardowo pojawi się w formie podcastu. Jeszcze raz Wam dziękuję i do usłyszenia następnym razem. Na razie, cześć.